Cześć moi kochani, dzisiaj będę drapać zdrapeczki od mojej widzki Dominiki. Już teraz, Dominika, pozdrawiam Cię serdecznie. Dziękuję bardzo za tą wymianę, ponieważ my się wymieniłyśmy tymi zdrapkami. No i zobaczymy, jaki będzie wynik u mnie. Moi kochani, to jest e, dobrze zamknięte. <laughs> Muszę ją troszeczkę, widzicie, rozerwać. Ale to nic. Zaraz zobaczymy. Ja dostałam nawet tutaj list, słuchajcie. Tutaj mam taką kartkę, pocztówkę z Suwałk. Serdeczne pozdrowienia z bieguna Polski od Dominiki J dla Paulinki Bravo. Mm, sorki, ale nie umiem dobrze rysować. <laughs> Lwica na pocieszenie. <laughs> Spójrzcie, jaki słodki lew, to znaczy lwica, bo to jest dziewczyna, nie? <laughs> Dzięki, Dominika. Kochani, też mam list od Dominiki. Szybkie dziesięć i szybkie pięćdziesiąt, więc szybkiej i dobrej kaski życzę. dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w banku, bo w niej wygrałam dwa razy pięćdziesiąt złotych i jeden raz dwadzieścia pięć złotych, więc Tobie również życzę takich wygranych. Wielkanocna gra, bo jest powoli na wyginięciu, więc należy ją pożegnać godnie. <laughs> Jestem za tym, mam nadzieję, że ją dzisiaj pożegnam właśnie godnie. <laughs> Jeszcze raz życzę Ci udanych wygranych. Dominika J. To to już wiemy, jakie zdrapki mi przysłała moja widzka, ale zobaczmy, ile tych zdrapek jest. Mm, moi kochani, yy, mam tutaj cztery razy szybkie dziesięć, yy, trzy razy szybkie pięćdziesiąt, yy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku jedną zdrapeczkę i wielkanocną grę też jedną zdrapeczkę. Jeżeli ktoś z moich widzów zechciałby się wymienić ze mną zdrapkami, to na dole podaję maila, yy, gdzie możecie pisać, no i dogadamy się oczywiście co i jak. Kochani, chciałabym Wam jeszcze przypomnieć, że ja na swoim kanale pozdrawiam swoich widzów i jeżeli ktoś by chciał pozdrowienia ode mnie, to proszę mi napisać na dole tego filmu w komentarzu o tym, a ja w następnym zdrapkowym odcinku taką osobę pozdrowię bardzo chętnie. Pozdrawiam wszystkich moich widzów bardzo serdecznie. No to bierzemy się za drapanie zdrapek od Dominiki. Tutaj poczaruję trochę drapaczkiem make-upa, czary mary. <laughs> Niech się tutaj zadzieją cuda. <laughs> Niech mi się tutaj trafiają same wygrane wysokie najlepiej. No ale zobaczmy, czy się udały te czary. Mm, no, powiem Wam, że chyba tak, bo już mam tutaj jeden złotych. No dobrze, piękny początek, no ale nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy, jaki będzie wynik końcowy.
Czy tutaj coś będzie? Yy, niestety pustak. No nic, trudno. Kolejna zdrapeczka. Czy tutaj coś jest? Spójrzmy. Mm. Tutaj jest, tak, moi drodzy, jest kolejna złotówka. Już mam dwa złote. <laughs> Dobrze, dobrze. Mm. Następna zdrapka, czwarta. Mm. I tutaj mam kolejną złotówkę, moi drodzy. Na cztery zdrapki za złotówkę miałam trzy wygrane. No świetny wynik, moi kochani, świetny wynik. No ale zobaczymy, co jest dalej. Zobaczymy, co jest w szybkim pięćdziesiąt. I tutaj, kochani, no wygrałam cztery złote. <laughs> Co tutaj się dzieje, moi drodzy? Już mi się powoli to podoba. No ale tak jak mówię, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Ech, zobaczymy, może tutaj też się y, uda coś wygrać fajnego. Mm. No niestety tutaj akurat pustak, no ale nic. Mm. Zobaczymy dalej. Kolejna zdrapka, trzecia. Mm. Czy tutaj będzie jakiś konkret? Nie, nie ma nic. A szkoda, szkoda, szkoda. Ok, no to bierzemy pierwszą zdrapkę za pięć złotych. <laughs> Czy tutaj będzie jakaś wygrana? No na razie tutaj nic nie ma, żadnej pary. No, ale zobaczymy dalej. No, jesteśmy teraz przy piątej grze. Drzewko, tulipan, jest tęcza, wiadro tutaj. Tutaj będzie biedron i drzewo. <laughs> Jakaś kaczuszka, słoneczko, wiadro i baba. No niestety. Mm. Musimy zobaczyć dalej. <laughs> Może ta zdrapka będzie szczęśliwa. Ostatnia, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Taka niebieska, pierwszy raz widzę taką wersję, bo tak zazwyczaj to widziałam y, żółtą. Żółtą wersję. No ale nic, sprawdzamy. dwadzieścia dwa, mm, nie, zero osiem, również nie. O, widzicie, już pierwsze dwie liczby są takie y, koło siebie y, tych wygrywających. No, nie wiem, czy to jest dobry znak. dwadzieścia dziewięć też jest koło trzydzieści. Też jest bliziutko. No, tutaj też nic nie ma. I tutaj, i tutaj.
Również nie ma nic. No ale ja może nic nie widzę. Coś może ominęłam. Spójrzmy na literki kontrolne. No niestety, no ale raczej tutaj nic nie ma. Żadnych konkretów. A szkoda. Kolejny pustak. No nic. Kochani, wygrałam dzisiaj siedem złotych na dwadzieścia złotych, które były przeznaczone na zdrapki. Przeznaczyłam tyle właśnie z Dominiką. No kochani, z tego co widzę, to <laughs> nie zdrapałam bonusu, spójrzcie, w tej szybkiej pięćdziesiątce. Szybciutko zetrę to dla formalności, bo no raczej tutaj nic nie będzie, no ale dla spokojnego sumienia, no ale wstyd, no ja to zawsze coś wymyślę. No nic, <laughs> zobaczkam pięćdziesiątki, no ale tu mam worek. Worek pewnie cały z pieniędzmi, no ale nie tego szukam tutaj akurat. I tutaj sztabka. No widzicie, kochani, nic nie ma, ale pozdrawiam Was wszystkich, kochani, serdecznie. No i przypominam, że jeżeli ktoś chce wymienić ze mną się zdrapkami, to zapraszam do wymiany e-mailowej najpierw. Pozdrawiam Was wszystkich, kochani, jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku.